Pani Danuta nie znosi marnotrawstwa wody. Susza czy nie, swoją działkę podlewa gromadzoną w beczkach deszczówką. Dlatego do irytacji doprowadza ją widok tysięcy litrów wody wylewanej codziennie na płytę miejscowego stadionu.
Mnie to, proszę pana, bardzo oburza, bo od wiosny ten stadion jest podlewany wodą z wodociągów i to kilka razy dziennie.
I może w podlewaniu murawy nie byłoby nic dziwnego, gdyby nie ten dokument. Prezes przedsiębiorstwa dostarczającego tu wodę zaapelował do mieszkańców, żeby w związku z panującą suszą ograniczyć między innymi podlewanie i zraszanie trawników.
Denerwujące jest to dla każdego mieszkańca gminy, że, że się nadaje nakaz oszczędzania wody, a samemu się nie oszczędza.
Oszczędzamy podlewając, tłumaczy zastępca wójta.
Jeżeli nie będziemy podlewać, ta trawa uschnie, umrze po prostu ta trawa i będziemy musieli ponieść dużo większe koszty na odtworzenie tej nawierzchni.
A nawierzchnia to nie taki pierwszy lepszy trawnik, tylko profesjonalna murawa za czterysta tysięcy złotych. Do tego drenowana i to właśnie przez ten drenaż musi być regularnie podlewana, bo inaczej będzie wyglądać tak jak tu. Równocześnie gmina zapewnia, że podlewanie nie spowoduje braków wody w sieci. Uspokaja też szef zarządzającej nią spółki.
W tej chwili nie ma niebezpieczeństwa takiego, że gdzieś w którymś zakątku naszej gminy zabraknie wody. A ponadto nasza sieć jest w tej chwili tak wygląda, że mamy łączność z Rzeszowem. Jak Państwo wiecie, Rzeszów oferuje każdą ilość wody.
Pani Danuta proponuje urzędnikom, żeby wzięli z niej przykład i zamiast wodą z wodociągu podlewali tą z rzeki. Ale ten pomysł w gminie się nie spodobał. Jak mówi zastępca wójta, koszt byłby jeszcze większy, a rachunek zapłacą przecież mieszkańcy.
Znaczy nie dostaliśmy właśnie tego dofinansowania, tylko mówię jeszcze tak, na to nadzieję.
Spór pozostaje więc nierozstrzygnięty, ale jest dobrym przykładem na to, że wodę doceniamy dopiero wtedy, gdy zaczyna jej brakować. I być może dzięki upałom wiele osób nauczy się jej oszczędzać.